Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać no Fortnite, właśnie dzisiaj będziemy nagrywać. I dzisiaj zagramy tylko jedną rundę, bo to trochę potrwa, ale dobra, my czekamy, bo jeszcze zostało dziesięć sekund. Ale dobra, jakieś bronie sobie znalazłem już tutaj. Jeden i już zaczynamy. Dobra. I nie już wyskoczą od razu. Mam też skinkę jakby coś na święta, bo był. Ale dobra, my gdzieś tu zaskakujemy. A my lecimy na dół. Dobra. Ja rozłożę, bo to się samo rozłoży. A wy pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A jutro będzie ciekawy filmik. Nie mogę wam powiedzieć. Będzie mega fajny i ciekawy. Oraz wpadajcie na mój kanał Adamytowy. Tam będę miał filmik, tam mam filmy z Lego i właśnie za niedługo się pojawi materiał z, z Lego. Ale dobra, my coś znaleźliśmy. Zamknięto. Dobra, nic nie mamy, ani jednej broni. Dobra, siema. Nie. Dobra, jadę dalej. Tu są jakieś bronie. Nie. No tu są jakieś bronie. Nie, trzeba stąd wyjść. Dobra. Więc pamiętajcie, żeby wpaść na mój kanał Adamytowy. A my co? Idziemy do jakiegoś miasta. Tam na mapie pisze siedlisko samowolkowe. Samowol... Samowolka po prostu powiem, bo nie wiem, co dalej tam pisze. Samowolki. Osiedlisko Samowolki. Chyba, nie wiem. Na to wygląda. No my, dobra. Chyba schodzimy na dół.
Oraz wpadajcie na filmik pięć nocy u Sioreka w hotelu, bo tam się dużo działo. Bardzo dużo. I od razu mówię, że to jest... że to nie jest dla osób wrażliwych na światło. A tak, tu pisze samowolki. Dobra. I jak dużo itemów! Dobra, bierzemy, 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 bierzemy. Nie. Nie. Złota tam nie wziąłem, ale trudno, trudno, trudno. Trudno, nie. Kroci. Nie, on tu idzie, on tu idzie. Nie. Spadaj! Leszczu, spadaj. Nie, spadaj, spadaj, spadaj. O, piętnaście H P, nie zginę, proszę. Proszę, aby nie zginął, proszę, proszę, nie. Nie, nie, run, run, szybko. Bo to zgubiłem. Chyba go zgubiłem. Już tu bandaż. A, jestem uratowany. Dobra, mamy tu samochód. No i spadamy. I będziemy sobie bandaż robić. Dobra, bandaż. Szybko, szybko. Teraz się postaram robić materiały różne codziennie. Jak mi się uda, ale dobra. Co to jest? Jeszcze tego nie widziałem. Tego się nie da zniszczyć. No tu coś jest. Dwa itemy leżą. Nie, dobra, to wyglądało jak itemy rozsypane. W ogóle tam chyba na górze coś widziałem. Dobra, czekajcie, bo ja rzadko co buduję, szczerze powiem. <laughs> Ja zapomniałem, jak się buduje. Dobra. Dobra. Nie, to jest to samo, tylko że rzadsze. To wezmę sobie z tego, wypiję i wezmę tą apteczkę. Dobra, apteczkę wziąłem. I teraz... To tyle. O, jeszcze se to zniszczę.
Dobra, to też. Nie wiem po co nawet, ale okej. Tam coś jest chyba. Takie drzewo takie jakby otoczone. To się... Ale ta skrzynka otwarta. Nie, jedno... Nie, jedno jest zamknięta. A to co to? Co to jest w ogóle? Okej. Nie, to lepsze. Nie wiem, dlaczego ja patrzę co to. Co to? Dar chciwości. Czy moje dodatkowe... Dobra. Ha, dobra, i fajnie. Mam plus. To wybucha? Tak. Nie wiem, zmarnuję to po prostu. Ja tak mam. Dobra, no. Jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie hashtag Fortnite. Jeśli tu dotarliście do tego momentu. Nie, tak to wam bardzo dziękuję. Ale dobra. My idziemy tu. Nie wiem. Czy to się... Dobra, polujemy, no nie. Polujemy, polujemy. Łatwo. Łatwo, łatwo. Nie. No, tu sobie wezmę i tu sobie wrzucę. Już mam dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, fajnie. Mm. Dobra, to. I swoje, i swój samochód zmienię. Ja zrobiłem. Dobra, idę na siedlisko. Nie pamiętam, wiecie. Bo tam chmura idzie. Teraz, dopiero teraz popatrzyłem się na mapę. Ja przez cały czas patrzyłem na broń. Ale idę tam. Idę tam, idę tam. O, skrzynka, dobra.
Może, że gramy w Fortnite tylko dlatego, bo jest aktualizacja, była ostatnio. No dobra, mamy samochód, więc spadamy. To znaczy uciekamy. <laughs> Ja uciekam, kurde. Postaram się jeszcze dzisiaj wrzucić film jeszcze jakiś. Bo wiecie, ja, ja wam mówię, że będą takie same horrory. Haha. Może będzie Shin Sonic? Nie, to nie ma sensu. Co ja mówię? Sonic X. Wow, to jeszcze jest lepsze. Ale dobra, nie będę wam spoilerował. Ja spoileruję. Dobra, to idziemy. Nie, nie może na takim jeździć. Nie, fajnie by było takie. Brum. Ale dobra, szczerze. Jedziemy. Skrzynka. Hmm. Dobra, postawię to tu. A to? Co to? Jakiś coś ciorniot. O, na to. I będę też walił? Jo, to będzie fajnie wtedy. <laughs> Dobra. My tu jedziemy i go walimy. Tylko, że on zniknął. Teleportował się? Oho, no. Oho, jak... Dobra, tam jadę. Jest coś wyznaczone. Hmm.
Wydaje mi się, że dednę za chwilę. Szczególnie, że ktoś tu jest. Czyli jakoś się zatrzymał. Dobra, ja też wychodzę. Chodź tu, rozwalę cię, rozwalę cię. Nie, nie, ja zginę, ja zginę. Aha. No więc mam dwunaste miejsce.